Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki. Poniedziałek, siódmego lipca, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. Dziękuję Wam serdecznie za obecność na tym kanale, dziękuję za Wasze subskrypcje oraz komentarze, do których bardzo serdecznie zapraszam. No i zaczynamy. Mamy dzień, w którym to Polska wprowadza kontrole graniczne, no i to jest oczywiście dzisiaj temat przewodni. Z D F, Grenzkontrollen, findet das furchtbar. Z D F było na granicy w Słubicach, we Frankfurcie nad Odrą i Z D F zrobiło reportaż, w którym to pokazuje, jak bardzo ludzie wyrażają desaprobatę wobec polskiego pomysłu właśnie kontroli na granicach. Dalsze media, Märkische Oder Zeitung, Grenzkontrollen in Polen, so sieht es an den Grenzübergängen aus, Infos im Live-Ticker, Moc, czyli to Märkische Oder Zeitung, oni zrobili nawet taki live-ticker, czyli jest pasek, w którym to pokazują, co się aktualnie dzieje na różnych granicach. Także słuchajcie, ta granica jest teraz bardzo mocno oglądana przez stronę niemiecką. Immer mehr Grenzkontrollen und die E U schaut zu, die Tagesschau. Tutaj die Tagesschau zrobiło taki też mm, artykuł. Napisało artykuł, w którym to przygląda się ogólnie Unii Europejskiej i pisze o tym, że Polska jest dwunastym krajem, który zastosował właśnie kontrole graniczne. Strefa Schengen miała osiągnąć przecież zupełnie inny cel. No i pytanie stawiane przez Tagesschau, czy Unia Europejska jeszcze uratuje swobodę podróżowania po Europie? Nie wiem, ale się dowiemy. Wszyscy się chyba niebawem dowiemy. Märkische Oder Zeitung weiter. Grenze zu Brandenburg, Polen setzt gemeinsame Streifen aus, Bundespolizei dementiert. Moc dalej bardzo ciekawie, Polska zawiesza wspólne patrole, patrole polsko-niemieckie, Policja Federalna, czyli policja niemiecka jak na razie zaprzecza temu. No i tutaj w artykule jest opisane to, że ta współpraca się układała dobrze pomiędzy stroną polską i niemiecką, że te od lat funkcjonowały te wspólne patrole, natomiast w Guben doszło ostatnio do eskalacji sporów w związku z odrzuceniem przez stronę polską migrantów i w obecnych nastrojach politycznych po stronie polskiej obecność niemieckich policjantów w Polsce jest nie do przyjęcia. Gazeta pisze, to jest taki no-go. Pytanie do Was, czy rzeczywiście, czy to się zmieniło, czy jest mniej tych wspólnych patroli, czy może w ogóle ich nie ma? Ja będąc od czasu do czasu w Świnoujściu takie patrole widuję. Napiszcie, czy są nadal, czy ich nie ma przy, właśnie w tych obszarach przygranicznych. Tagesschau. Polen will verzichten, wenn Deutschland vorlegt. Słuchajcie, jeszcze w weekend mieliśmy takie wiadomości, tutaj między innymi Tagesschau, że Polska może zrezygnować z kontroli. Tutaj minister spraw wewnętrznych Siemoniak sygnalizował taką gotowość, jeżeli Niemcy zrobiłyby pierwszy krok i też zrezygnowały ze swoich kontroli. No i tutaj Siemoniak jest e, cytowany, jeżeli Niemcy zniosą kontrole, które przypominam obowiązują od października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to nie widzimy powodu, by sprawdzać przyjazdy z Niemiec, tak powiedział. Jednocześnie Siemoniak poinformował unijnego komisarza od spraw wewnętrznych i migracji o planowanym kroku w kierunku podjęcia tymczasowych e, kontroli granicznych. No i Unia Europejska przychyliła się do argumentacji strony polskiej.
Innenministerium will Staus vermeiden. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, tutaj niemieckie, chce uniknąć korków. No i bardzo mocno myślą przede wszystkim o autostradzie A dwanaście. To jest ten odcinek autostrady bezpośrednio z Berlina do, do Świecka. No i tam, słuchajcie, są różne pomysły, głównie prasa lokalna o tym pisze. Jednym z pomysłów, że dys-, który jest dyskutowany, są, jak tutaj wam cytuję, zmiany konstrukcyjne na A dwanaście, czyli na przykład chcą jeszcze jakiś jeden pas wytyczyć albo zrobić pas tylko dla ciężarówek, czyli teraz będą się bardzo długo zajmować bardzo dużymi szczegółami i bardzo długo myśleć, później będzie pewnie jakaś Baustelle, która spowoduje jeszcze większe korki, a taki pomysł tutaj tylko na marginesie, no żeby nie było korków, to można po prostu zrezygnować z tych kontroli granicznych, tylko obie strony muszą się na to zgodzić. Woidke wirbt für gemeinsame Kontrollen. Pan Woidke, czyli pan minister spraw wewnętrznych Brandenburgii, cały czas mówi o tym, że o jego pomysłem jest to, żeby te kontrole odbywały się wspólnie przez stronę polską i niemiecką, żeby była jedna kontrola, a nie dwie kontrole na tej e, granicy. Ale o tym już mówiliśmy w ubiegłym tygodniu. Pan Woidke jest cytowany przez rzeczywiście dużą liczbę mediów niemieckich w chwili obecnej. Merkur pisze, też tutaj cytuję pana Woidke, Woidke fordert Signal von Merz, Grüne beklagen Trauerspiel. Merkur pisze o Woidke, ale też o Zielonych. No i słuchajcie, któż by się spodziewał, że to niemieccy Zieloni teraz będą brać polską stronę, że tak powiem, w ochronę. Liderka parlamentarnej Grupy Zielonych Haselmann oskarża rząd federalny Merza o podważanie współpracy w Europie poprzez jednostronne podejście do migracji. Wprowadzenie polskich kontroli granicznych jest konsekwencją krajowego, jednostronnego podejścia do kontroli granicznych na wszystkich granicach Niemiec. I oprócz tego Friedrich Merz i jego koalicja są odpowiedzialni za to, że w przyszłości nawet polscy żołnierze będą stać na granicy polsko-niemieckiej. Tutaj podawane są liczby, pięć tysięcy żołnierzy. Nie jest natomiast wspomniane o tym, że ta liczba będzie podzielona na dwie granice, bo, bo będzie kontrolowana też granica e, wschodnia, tak, granica z Litwą. E, wspomniane jest to, że będzie tak, będą wojska lądowe, ale i siły powietrzne i drony, które będą kontrolować obszar przygraniczny i tak dalej. E, no i o tych żołnierzach jest dużo e, artykułów. Morgenpost, Polen schickt Soldaten an Grenze. Morgenpost pisze, że Polska wysyła żołnierzy na granicę. Muszę powiedzieć, że tymi żołnierzami trochę e, niemieckie media straszą, no, niemieckich zwykłych obywateli. Dobrindt sieht deutliche Erfolge. Tymczasem minister spraw wewnętrznych, pan Dobrindt, widzi wyraźne sukcesy. Dał wywiad w Welt am Sonntag, też w Bildzie. No i tutaj dla Welt am Sonntag mówi o tym, że liczba wniosków o azyl wskutek tych kontroli granicznych spadła w pierwszej połowie bieżącego roku o czterdzieści trzy procent. Podobne liczby też podał w gazecie Bild, porównując liczby z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego i dwa tysiące dwudziestego piątego. No i tutaj Wam powiem e, cytat dla gazety Bild. To są wyraźne sukcesy zwrotu migracyjnego. Konsekwentnie kontynuujemy ścieżkę wywracania migracji do góry nogami. Dla Polski nie będzie wyjątku, tak powiedział Dobrindt, czyli po prostu na jednej z granic, wszystkie granice są chronione, jedna z granic e, z Polską nie będzie tam nic szczególnego, nie będzie e, No wiecie, jak żadnych innych wyjątków. Ostsee-Zeitung, Grenzkontrollen zwischen Polen und Deutschland in Mecklenburg-Vorpommern. Ostsee-Zeitung, czyli też lokalna gazeta, kontrole graniczne, jak, jak mają to działać, jak ma to wyglądać. Tutaj Ostsee-Zeitung pisze głównie też o tym, że oczywiście dużo turystów jest, nie? Którzy przyjeżdżają czy przejeżdżają na stronę polską i tak dalej, czy to będzie wszystko zakłócone, czy nie. Was bedeutet das für Menschen hier, Nordkorea? Nordkorea pyta, co to oznacza dla nas zwykłych ludzi, no i wyjaśnia. Keine Schlagbäume oder Absperrungen, że nie będzie szlabanów, nie będzie barier, że będą kontrole wyrywkowe, samochody głównie dostawcze, samochody z przyciemnionymi szybami, jakieś podejrzane, czyli dokładnie takie same kontrole, jakie Niemcy już od dłuższego czasu na granicy prowadzą. Was bedeuten Grenzkontrollen für Pendler? Też dużo mediów zajmuje się tym, co to oznacza te, teraz te kontrole na granicach dla osób dojeżdżających do pracy. No i tutaj rzecznik Polskiej Straży Granicznej mówi, że urzędnicy będą starali się przepuszczać osoby dojeżdżające do pracy z obszarów przygranicznych bez większych opóźnień, po rejestracjach i tak dalej. Będą ich rozpoznawać. Z samej Polski do Saksonii dojeżdża trzynaście tysięcy osób z Polski, do Brandenburgii czternaście tysięcy, to są takie właśnie podawane liczby, czyli to jest naprawdę duża, duża liczba. No i jak to będzie wyglądało, no zobaczymy. No i jeszcze jest jeden duży temat, słuchajcie, welche Folgen fürchtet die Wirtschaft, jakich konsekwencji obawia się gospodarka. No i tutaj oczywiście izby przemysłowo-handlowe w Brandenburgii na przykład no, mówi o tym, że Polska jest najważniejszym partnerem zagranicznym, handlowym dla Brandenburgii i tak dalej. Podają liczby, wiecie, jaka wymiana. Korki drogowe grożą stratami, ostrzega Stowarzyszenie Przedsiębiorców w Berlinie i w Brandenburgii i tak dalej. Zaniepokojenie jest również wśród polskich firm transportowych, które zaopatrują fabryki w Europie Zachodniej w komponenty produkowane w Polsce na dużą skalę. No i te firmy w przypadku opóźnień tutaj im grożą kary, ale kary grożą też i producentom i tak dalej. Także wiecie, są pomysły, czy ludzie muszą, czy firmy muszą zwiększyć na przykład zapasy magazynowe i tak dalej, co wiąże się oczywiście z dużymi kosztami. No i teraz zobaczymy, jak z tego, jak to, ta sprawa będzie wyglądała. Natomiast jeszcze chciałem wam powiedzieć o jednej rzeczy, o której jest mało w mediach ogólnie, w mediach polskich wcale, w mediach niemieckich też. Niemieccy komentatorzy sceny politycznej, różnego rodzaju youtuberzy, o, osoby mówiące o tym, co się teraz dzieje na granicy, nie do końca wierzą, że jest taki proceder przerzucania przez granicę uchodźców ze strony polskiej na niemiecką, że ma to w ogóle miejsce. Argumentują to po pierwsze przez to, że Niemcy są dla Niemców w ich mniemaniu takim krajem, są kreowane na kraj, bogaty kraj, mlekiem, miodem płynący i mało kto w chwili obecnej jeszcze potrafi sobie wyobrazić, że ludzie zmuszani by byli do wyjeżdżania, że to chodzi im głównie o to, że Niemcy są przecież tym głównym celem migracji, ponieważ Niemcy są bogate i cały świat po prostu chce do Niemiec. Argumentują to też, mówią też o tym, że gdyby takie przerzuty miały miejsce, no to przecież niemieckie N G Osy, Na pewno znalazłyby kilka osób, które no, zostały przerzucone, albo nie wiem, że coś tam się nie udało i te osoby zostały w Niemczech i te osoby rozmawiałyby po prostu z mediami o tym, że taki proceder ma miejsce. No i poza tym są też zdania, że oczywiście jeżeli z Niemiec te osoby są przerzucane z powrotem do Polski, no to Polska jest gorszym krajem, nie wiadomo, co tam w Polsce ich czeka i na pewno te organizacje niemieckie pozarządowe takimi osobami by się zajęły i byłoby to nagłośnione przez prasę. No i to jest bardzo ciekawe, bo po prostu no już były takie też, nie? Pamiętacie tą trójkę osób, która została cofnięta, no i tam niemieckie N G Osy im pomogły i teraz niemiecki rząd nie wie dokładnie, gdzie ich, dokład-, gdzie ich przerzucić, do którego kraju. To jest bardzo ciekawe, tylko tutaj jest takie pytanie, może po prostu tak jest, że te informacje są chronione i rząd niemiecki nie chce, żeby takie informacje gdzieś tam wyciekały. Natomiast komentarze, które są od zwykłych ludzi pod postami na różnych platformach, Facebooki i Instagramy i tak dalej, YouTube, te komentarze od zwykłych ludzi, głównie ludzi mieszkających w obszarach przygranicznych, nie wiem, Meklemburgia, Pomorze Przednie, Brandenburgia, gdzieś tam Saksonia na przykład, no to, to są komentarze, które głównie są bardzo pozytywne. To są pozytywne w stosunku do ludzi ruchu obrony granic, tam ludzie piszą, dziękują i tak dalej. No i jest taki, taki jeden, nie wiem, trend, ludzie po prostu są zdania, że dobrze, że Polska to robi, ponieważ ktoś musi zacząć w Europie to robić, po to, żeby po prostu polityka zwróciła uwagę na ten problem granic, problem w ogóle migracji. I porównywana jest Polska teraz z Holandią, ponieważ, ponieważ w Holandii też istnieje podobny ruch obrony granic, który został jednak przez jakiś czas gdzieś tam mocno osłabiony przez rząd holenderski, ale cały czas jakby istnieje. No i Niemcy, jak to, jakby to powiedzieć, trochę po cichu, ale jednak trzymają kciuki właśnie i za Polskę, i za Holandię. I nic, będziemy sprawę dalej tutaj monitorować. Das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Jestem ciekaw waszych komentarzy, waszych spostrzeżeń. Zachęcam do dzielenia się nimi. Euch einen schönen, erfolgreichen Tag. Życzę wam przyjemnego, pełnego sukcesów dnia. Pozdrawiam serdecznie. Liebe Grüße. Tschüss.